Halo, słucham.
No cześć.
No cześć, słucham.
Umówimy się dzisiaj?
Yy, no wątpię.
A czego?
No bo dlatego, że nie bardzo mam dzisiaj czas.
A co będzie dzisiaj robić?
<laughs> Różne rzeczy, ja przepraszam bardzo, skąd dzwonisz?
Ja z Braniewa. A czego się pytasz?
No bo w ogóle z, e, chyba z budki telefonicznej, sądząc po tym, jakie odgłosy się wydobywają.
Z jakiej budki telefonicznej? Z telefonu komórkowego dzwonię.
No bo... Ale czemu takie piski się odbywają?
A, a skąd ja mam wiedzieć? No. Tak pipczy, nie? Tak tik, tik.
No, no właśnie, no.
Nie wiem, to albo twój telefon, albo mój już kurwa felerny.
Nie, mój na pewno nie, bo mój, ja rozmawiam ciągle, ja nie mam czegoś takiego, to chyba u ciebie coś.
Nie wiem tego, albo nie wiem, albo umie.
No.
A to jutro się możemy umówić, jak dzisiaj nie masz czasu?
Tak, możemy.
Na którą godzinę?
Na którą, a, przepraszam, na którą chcesz?
Nie wiem, ja mogę, nie wiem, o piętnastej, szesnastej?
Proszę bardzo, zadzwoń jutro, potwierdź spotkanie, nie ma problemu.
Aha. A jak można wiedzieć, a skąd jesteś, żebym dotarł do ciebie? Z Elbląga?
A, daleko.
Jak daleko?
Daleko.
Jak daleko?
No, od Elbląga jakieś pięćdziesiąt kilometrów jeszcze.
Jaka to miejscowość?
W Małdytach skręcasz w prosto
Łe, to Małdyty, ja znam, to Małdyty ja znam na, na pamięć. A y, jak będziemy się kochać?
A jak będziesz chciał?
A godzina ile kosztuje? Jeśli można wiedzieć.
Spotkanie kosztuje dwieście złotych.
No dwieście złotych, no, bu, no bój się Boga.
Co?
A ta, tani nie da rady?
Nie, nie da rady.
No. Chociaż za sto pięćdziesiąt albo za sto osiemdziesiąt.
<laughs> Nie, nie da rady taniej.
No. A jak się, a jak masz to imię, jeśli można wiedzieć?
Renata.
Renatka, tak? A ja Kamil.
No.
A jakie masz wymiary, jeśli, jeśli można ciebie się zapytać? Cycuszków, tych innych spraw?
Duży biust mam, nie depiluję się.
Bardzo. A dy...
Średniej budowy ciała, nie jestem chuda.
No i, i, i co? I jeszcze.
No, czterdzieści cztery lata.
O, czterdzieści cztery lata. Łe, to do, dla, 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 mnie, dla mnie pasuje, bo ja mam trzydzieści dwa, to...
Tak?
A, a tego, a w Dupala yy, pojedziemy czy nie?
Nie.
A czego?
Bo nie lubię tego.
A gdzie w cipeczkę?
<coughs> Tak.
Ale bez ogumieniem czy... A czego, a czego tak, a, a czego tak chrychasz?
Z zabezpieczeniem.
Chora jesteś?
Nie, zakrztusiłam się.
A. Ale, bo ja tego nie usłyszałem. Z gumką czy bez?
<coughs> Seks w zabezpieczeniu oprócz oralu.
Aha.
Hmm.
A, a tego, lodzika robisz czy nie?
Robię.
A, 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 aha.
To jest właśnie oral.
A łykasz?
Nie.
To wypluwasz.
Tak.
No, ta, no takie, takie dobre sprawy, żeby to kurwa wypluwać, to ja nie wiem.
Możesz sobie połknąć, nie ma problemu.
No. Kto, ja?
No, jak ci tak dobre.
Ty chyba jesteś nienormalna. To chyba ty jesteś od tego, nie ja. No. Halo?
No.
To mówię, tyle nasienia będzie się niszczyć? Niech to w jakimś organizmie będzie.
Mój drogi, czy tobie nie szkoda pieniędzy za telefon?
Czy mi szkoda?
No.
Nie.
Na takie pieprzenie głupie przez telefon.
To mówię, to się już teraz mówię poważnie, na godzinę piętnastą, szesnastą się umówimy.
Jak zadzwonisz jutro, potwierdzisz spotkanie, to się umówimy, tak?
Aha, aha. No jak, jak tego, jak zajadę do ciebie, to zadzwonię do ciebie i mi po mnie wyjdziesz. Bo ja nie wiem, gdzie ty mieszkasz.
Nie, nie będę po ciebie wychodzić, wytłumaczę ci, jak to jechać, ale zadzwoń, nim wyjedziesz. Bo na przykład jutro złamię nogę rano i nie będę mogła się z tobą spotkać.
Aha. Aha.
Wtedy będziesz jechał z Braniewa na darmo.
A po co będziesz łamać nogę?
A nie wiem, różne przypadki chodzą po ludziach.
Co?
Różne przypadki chodzą po ludziach.
No ale ty taka kobieta w dojrzałym wieku, żeby nogę złamać.
No właśnie.
No, lepiej nie łam. No bo, bo jak ja tego, bo jak ja przyjadę, to jak ja ciebie złamię, słyszysz czy nie?
Słyszę?
Ale, a, ale przez telefon trochę mnie pokochałaś czy nie?
Nie.
A ja cię bardzo pokochałem, po, po głosie. Taka kobieta dla mnie wymarzona.
Dobra. Kończę, bo muszę wychodzić, to do jutra. Jak zadzwonisz, to będziemy spotykać.
Do jutra. Ale, ale chyba coś, ale chyba coś w buzi masz, bo tak bulgoczesz i bulgoczesz.
Tak? Jem śniadanie.
Dopiero o tej, o tej, o tej porze?
Tak, o tej godzinie, bo nie miałam czasu do tej pory.
A co żeś robiła?
Na razie.
A co żeś robiła?
A przepraszam cię bardzo, ale to nie twój interes.
No, dobra, na razie, cześć skarbie.
No, na razie.